Siemanko wszystkim, ja jestem Mrówa. Dzisiaj przybyłem do Lublina. Odwiedziłem najstarszą siłownię w Lublinie, siłownia Samson. Wjeżdżamy tam i widzimy się za chwileczkę. Zobaczcie. I jesteśmy. Siemaneczko.
Siemaneczko, witam, cześć Mróweczka, fajnie, że nas odwiedziłeś.
Jest, jest Józek, jest Józek. Jesteśmy w Samsonie, jedna z najstarszych yy, siłowni.
Tak, dokładnie, zgadza się. Jak dobrze pamiętam, to siedemdziesiąty ósmy rok. O, o, dwa lata przed moim narodzeniem się, także kupę czasu, no, kupę, kupę fajnych ludzi tutaj się przewinęło, ćwiczyło w Lublinie.
To już kupę czasu.
To jest jedna z pierwszych e, siłowni w Polsce, no, w tamtych latach jak powstała, no. No tutaj to jest fajna siłownia w centrum miasta, także zapraszamy, fajnie, że nas odwiedziłeś i zapraszamy na trening do nas, no coś tam się dzisiaj trochę poźwiga.
Także lecimy, lecimy z treningiem, a wy zostańcie z relacją na żywo i pokażę wam troszeczkę tutaj siłowni.
Tak jest, zapraszamy. Idziemy, chodźcie. Dawajcie, dawajcie, idziemy ćwiczyć. Tutaj mamy nasz pomościk, w którym się bawimy. A tu mamy taką całą salę. Jeszcze tam mamy troszkę pucharków nazbieranych z fajnych lat. Idziemy dalej?
Idziemy.
Cześć Marcinek. Marcinek jest naszym największym dzikiem. Tutaj robimy brzuchy, tam jeszcze jest dla dla pań. Zapraszamy dalej. Tam mamy solarium, saunę na dole.
O.
Chodźcie, chodźcie! A tu mamy taką salkę Well Fitness, bieżnie, rowerki, orbitreki.
Chodźcie, chodźcie.
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat. You wanna grab something from the street, bring it home? But yeah, <laughs> I'm just
You, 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 you just wanna hold it, don't wanna swim it over. It feels like you got it, you want your roller coaster. Don't ask me about my freedom, don't ask me about my wisdom. You want it, you need it, but why?
Ja przerwa chwilę w treningu, bo Józek już ucieka do domu, on już jest po treningu.
Tak, ja już jestem po treningu, już poćwiczyłem.
Józek, parę słów o siłowni Samson dla moich widzów. Coś.
Fajna siłownia, naprawdę, ja polecam.
Ile lat tutaj już przychodzisz?
Oj, ze czternaście lat na pewno tutaj ćwiczę.
To już kawał czasu.
No.
No i kawał byka, zobaczcie.
Tak, kawał czasu. No, jeszcze tam kawał byka można powiedzieć, no.
<laughs> Jakieś zawody się szykują.
Także tak. E, teraz mamy okres resenowania. E, razem tutaj z chłopakami. Luźnie sobie odpoczywamy, każdy ćwiczy po swojemu.
Aha.
Ja tam sobie przychodzę tam dwa razy, trzy razy w tygodniu. Na godzinkę poruszam się troszeczkę, żeby te mięśnie cały czas były przepompowane. Od stycznia zaczynamy przygotowania do następnych zawodów, które tam będą na przełomie marca, kwietnia, także, także zaczynamy pomalutku w styczniu. W styczniu po świętach dopiero będziemy zaczynać.
Także oglądajcie Mrówę.
Tak, oglądajcie.
Tam będzie coś na kanale, także.
Tak, i wpadajcie do nas tutaj do klubu sportowego Samson na Lipową w Lublinie.
<laughs>
Serdecznie zapraszam. Zapraszam tutaj do nas, do naszego teamu.
Lipowa ile?
Lipowa jedenaście. Powiem Ci, że tyle lat tutaj ćwiczę, a nie wiem, która Lipowa, nie? <laughs> Ile, jaki numer.
<laughs> Siłownia Samson, zapraszamy.
Ale Lipowa, wiadomo, no.
Fajna, przy, przytulna taka siłownia.
Samson w Lublinie jest tylko jeden. Tak.
No i można dobrze dopiąć bicka.
Czekaj, ja zobaczę, coś też troszkę podrosło tutaj.
<laughs>
Ale to u mnie to raczej tylko z gadania dzisiaj było. <laughs> No.
<laughs> Także fajnie, ja lecę jeszcze, kończę trening.
Tak, ty jeszcze ćwicz, ja już idę się kąpać i do domciu. Tak.
Także widzimy się za chwileczkę. Na razie i do zobaczenia za chwilę.
Piąteczka, trzymajcie się.
Dobra mordeczki, końcóweczka, trening zaliczony, ale powiem wam, ta siłownia ma urok, także zapraszam was na treningi do siłowni Samson w Lublinie, na ulicy Lipowej. Lipowa ile?
siedemnaście.
siedemnaście, dobra, doszliśmy do tego. <laughs> Także bardzo polecam. No i co, zostańcie z filmikiem tym do końca, a z moim kanałem zostańcie na dłużej, bo tutaj się dzieje coś. Co tydzień staram się wrzucać. <laughs> Muszę jeszcze Józka namówić na morsowanie, nie wiem, on coś do tego sceptycznie podchodzi, ale ja go, ja go podkręcę śrubeczkę i mam nadzieję, że uda mi się go wyciągnąć. <laughs> Zobaczycie, jak wielki chłop robi się mały. <laughs> Nie no, żartuję, ale morsowanko jest okej, także, znaczy jak dla mnie, jak widzieliście, czekam na duże mrozy i będzie morsowanie, także dzisiaj was serdecznie pozdrawiam, życzę miłego całego tygodnia, no i widzimy się za tydzień. Trzymajcie się, hej! O, Marcin jeszcze ćwiczy.
Dobra, trzymajcie się.
<laughs> Ćwiczy.
Bo Marcinek coś nie wychodzi.
<laughs> Trzeba go pokierować.
<laughs> To czekaj, teraz ja będę wychodził i mnie nagrasz, jak wychodzę, dobra?
Dobra, dobra.
No dobra, dobra.
To na razie.
Dobra, na razie.
Jeszcze raz.
Trzymaj się.